Cześć, dzisiaj zajmiemy się taką lampą. Po włączeniu nic się nie dzieje. Zobaczymy, co jest w środku. Odkręcamy jedną śrubkę i nie możemy się dostać do środka. Trzeba mieć coś do otwierania i podważamy delikatnie, żeby nie połamać tych ząbków. Dookoła są takie ząbeczki. Otwieramy. Udało się. W środku na pierwszy rzut oka kondensator jest już napuchnięty. Tranzystor jest spalony, ma zwarcie. Taka płytka, lampa i nic więcej w tym nie ma. Biorę się za wymontowanie kondensatora, tranzystora. Pomierzę tu jeszcze elementy. Zobaczymy, co z tego będzie. Taka tam jest żarówka halogenowa. Jakby ktoś kiedyś potrzebował. 12 V, 20 W. Przetwornicę mam już poskładaną, czekam na kondensator. Tutaj ładnie wyczyszczone to było w takim stanie, jakim było. Topy 224Y. Kondensatory już pojemności nie mają, ten już jest wylany. Ten ma 30 ohm wymienione. Załatwiam jeszcze kondensator 33 mikro na 400 V. Składam i oddaję. Więc tak, lampa już podłączona, poskładana, wyczyszczona. Załączamy. Świeci, wentylator działa. Powinno być wszystko ok. Jeśli się podobała naprawa, łapka do góry. Cześć!